Dieta 1200 kalorii. Dlaczego może to spowolnić Twój metabolizm i prawdopodobnie jak będziesz podążał taką dietą, to jak ma być szczery, prawdopodobieństwo tego, że zaliczysz efekt jest ekstremalnie wysokie, dlatego chciałbym Cię przed tym przestrzec i po prostu opowiedzieć Ci o minusach, o błędach i żebyś nie popełniał tego błędu, bo ja, jak mam być szczery, sam popełniłem ten błąd w przeszłości, co kosztowało mnie tym, że po prostu zaliczyłem właśnie efekt jojo i w dużym skrócie ogólnie nie polecam tego, raczej ja bym tutaj szedł w drugą stronę, że im więcej kalorii będziesz mógł jeść podczas redukcji, tym tak naprawdę lepiej. Polecam zasubskrybować ten kanał, regularnie dodaję tutaj filmy, dzięki którym będziesz wiedział, jak schudnąć raz, a dobrze. Pierwsza rzecz, którą chciałbym właśnie tutaj poruszyć, to jest to, że właśnie taka niskokaloryczna dieta będzie powodowała to, że ekstremalnie sobie spowolnisz swój metabolizm, co może być później ciężkie, żeby odbudować. Prawdopodobnie właśnie zaliczysz efekt jojo, co spowoduje, że będziesz miał spowolniony metabolizm, zaliczysz efekt jojo, czyli będziesz dużo więcej ważył. Prawdopodobnie podczas takiej diety zgubisz dużą ilość kilogramów, to będzie masa mięśniowa w głównej mierze, co będzie powodowało, że właśnie zaliczysz efekt jojo, będziesz miał jeszcze więcej czystej tkanki tłuszczowej i będziesz miał ekstremalnie wolny metabolizm i jeszcze hormony ci się pogorszą. Dlatego w tym przypadku przestrzegam, żebyś właśnie nie podążał taką dietą, bo bardzo, bardzo często widzę, że osoby, które podążają takimi dietami, one są nadal bardzo popularne, dieta jakiejś doktor Dąbrowskiej czy coś tego typu, a są one no niezdrowe nawet na chłopski rozum, jakbyśmy mieli tutaj wziąć pod uwagę, że dorosły facet na przykład będzie jadł 1200 kalorii, no to już sam fakt, że coś takiego występuje, powodowało, że powinna nam się zaświecić czerwona lampka, że coś tutaj jest nie tak, przecież 1200 kalorii to przecież małe dzieci jedzą więcej. Także pod tym kątem w ogóle tego nie polecam. Numer jeden rzeczą jest to, że właśnie spowolni nam metabolizm i pytanie, na jakiej zasadzie właśnie to działa. Także metabolizm Ci spowolni z tego powodu, że właśnie jak będziesz miał zbyt dużą restrykcję, będziesz jadł zbyt mało kalorii, to będzie powodowało, że fakt faktem będziesz gubił dużo i szybko, dużą ilość kilogramów, ale czy to będzie właśnie w głównej mierze tkanka tłuszczowa? No odpowiedź po prostu nasuwa się sama, nie, nie będzie to tkanka tłuszczowa. Jak mam być szczery, właśnie im większa restrykcja, im większy deficyt, to będziesz gubił dużo większą ilość właśnie, ale też masy mięśniowej, a tak naprawdę totalnie nam na tym nie zależy, bo zależy nam na gubieniu tkanki tłuszczowej, bo jakbyś ty aktualnie na przykład miał dużą liczbę na wadze, ale wyglądałbyś fajnie, miałbyś na przykład dociętą sylwetkę, no to ta liczba by ci w ogóle nie przeszkadzała. Dlatego w tym przypadku my się skupiamy na zgubieniu tkanki tłuszczowej. Jak będziesz miał tak właśnie niskokaloryczną dietę, to po prostu nie będziesz dawał organizmowi bodźca do tego, żeby on zachował tą masę mięśniową, bo ten deficyt po prostu będzie zbyt duży. I też tutaj jest jeszcze taka rzecz, że tak naprawdę masa mięśniowa nie będzie odpowiadała tylko i wyłącznie za to, za twój wygląd, bo fakt faktem właśnie jakbyśmy wzięli osobę A, która by jadła więcej i osobę B, która by właśnie podążała tą niskokaloryczną dietą, to osoba A, okej, by ta dieta czy ta redukcja ogólnie dłużej jej trwała, ale z drugiej strony powiedzmy, że osoba A zaczęłaby pół roku wcześniej i osoba B podążałaby tą dietą 1200 kalorii i by schudła w bardzo krótkim czasie dużą ilość kilogramów i osoba B w miesiąc czasu schudła tyle, ile osoba A w 6 miesięcy, to osoba A, której zajęło to 6 miesięcy, pod koniec tej redukcji będzie wyglądała dużo, dużo lepiej. Także pod tym kątem tutaj właśnie przestrzegam. No jest to totalnie bezsensowne podejście, jak ma być szczery, no bo po co się odchudzać, jeśli ty właśnie w dużej mierze zgubisz masę mięśniową? No jest to totalnie bez sensu. No i właśnie tak jak mówię, masa mięśniowa wpływa też na wygląd, bo masa mięśniowa powoduje, że nasza skóra jest ujędrniona, lepiej wyglądamy, mamy kształtne ciało, ale pod kątem numer 2 masa mięśniowa też wpływa ekstremalnie dużo na podstawową przemianę materii, czyli tak naprawdę na nasz metabolizm. Czyli jak osoba, która ma dużo większą ilość ogólnie masy mięśniowej, będzie po prostu naturalnie paliła dużo więcej kilogramów. Dlatego w tym przypadku nie dość, że osoba B prawdopodobnie zaliczyłaby w ogóle efekt jojo, zaraz wytłumaczę czemu, no to też schudłaby dużą ilość masy mięśniowej, a odbudowanie masy mięśniowej też nie jest takie łatwe. Dlatego można powiedzieć, że jest to strzelanie sobie w kolano i takie można powiedzieć sabotaż własnego ciała, bo tak naprawdę posiadanie dużej ilości masy mięśniowej niesie ze sobą same plusy i same korzyści. Dlatego pod tym kątem jest to duży problem. Problemem numer 2 jest też tutaj właśnie to, że nie wytrzymasz na takiej diecie też psychicznie pod takim kątem, że bardzo częstym problemem przy osobach, które właśnie podążają tak niskokaloryczną dietą, jest to, że one bardzo często u takich osób się tworzy objadanie kompulsywne i chodzi tutaj o to, że po prostu my myślimy, że damy radę podążać taką dietą niskokaloryczną, ale nie damy rady, bo jakbyśmy mieli jeść codziennie 1200 kalorii, to prawdopodobnie musielibyśmy jeść bardzo objętościowe rzeczy, no bo jedzenie takiej małej ilości kalorii powoduje, że jesteśmy ekstremalnie głodni. Dlatego pod tym kątem zadaj sobie pytanie, jak długo czasu będziesz w stanie wytrzymać, jedząc tak małą ilość kalorii. No odpowiedź się tutaj nasuwa sama, no prawdopodobnie miesiąc, może półtorej, może 2 miesiące maksimum, ale prędzej czy później nie wytrzymasz i po prostu dosłownie psychicznie będziesz chciał zjeść jakieś takie nawet niezdrowe rzeczy z tego powodu, że po prostu dawno tego nie jadłeś i będzie ci brakowało, a przez to też później opowiem, jakie właśnie to jeszcze niesie ze sobą konsekwencje, że hormony ci się pogorszają, mam tutaj na myśli grelinę i leptynę, to po prostu wpadniesz w taki szał jedzeniowy i po prostu będziesz jadł do momentu, aż nie będziesz syty, a przez to, że będziesz miał te hormony tak obniżone, to pomimo tego, że możesz być na przykład fizycznie pełny, to i tak cały czas będziesz chciał jeść, bo tak właśnie ta dieta negatywnie wpływa na nasze ciało, bo organizm ma w sobie taki tryb przetrwania, organizm czuje, że o kurde, jesz teraz 1200 kalorii, to znaczy, że jest ekstremalnie mało jedzenia i jak nagle poczuje, że ty zacząłeś jeść dużą ilość kalorii, to organizm będzie chciał zmaksymalizować tą sytuację i będzie ci wysyłał dosłownie fizycznie sygnały, żebyś się najadł jak najwięcej, bo znowu na przykład przez następny miesiąc, przez następne półtorej miesiąca może być mało kalorii. Dlatego po prostu no, my tego nie oszukamy, to są hormony, to jest coś silniejsze od nas, dlatego pod tym kątem właśnie też nie polecam. No i ja właśnie miałem z tym duży problem, że właśnie u mnie się wytworzyło takie jedzenie kompulsywne, właśnie w głównej mierze z tego powodu, że ja jadłem ekstremalnie mało i w pewnym momencie po prostu nie wytrzymałem i po 2 miesiącach takiej drastycznej diety rzuciłem się na jedzenie i jadłem po prostu tak długo, że już dosłownie Fizycznie byłem pełny, ale i tak w głowie czułem, że cały czas muszę jeść więcej. Kolejnym tutaj problemem jest to, że hormony ci się pogorszą i hormony to mam tutaj, tak naprawdę jak mam być szczery, to wszystkie hormony. Z tego powodu, że właśnie jak dostarczasz małą ilość kalorii, to też od razu dostarczasz ekstremalnie małą ilość tłuszczy, a tłuszcze odpowiadają za to, że w naszym organizmie w ogóle wytwarzają się hormony i regulują się hormony, dlatego pod tym kątem też tutaj będzie to duży problem. No i tutaj właśnie mam w głównej mierze na myśli hormony grelinę i leptynę, to hormony odpowiadają za uczucie sytości i za nasz apetyt, dlatego jeśli ty właśnie podążasz taką dietą, to te hormony rozregulują się ekstremalnie, bo cały czas z każdej strony będą wysyłane z punktu widzenia takiego fizycznego do ciebie sygnały, żebyś po prostu coś zjadł. I to fizycznie dosłownie nawet nie tyle psychicznie też, ale fizycznie też będziesz to czuł na 100%. Poza tym jeszcze na pewno tutaj pogorszą ci się hormony płciowe, czyli testosteron, SHGB, testosteron wolny, jeśli jesteś facetem, a te hormony też odpowiadają za to, że masz dużo energii w ciągu dnia, że masz dobre samopoczucie, że masz dużą tolerancję na stres, dlatego pod tym kątem też ekstremalnie te hormony ci się pogorszą. I tutaj tak samo jak z odbudowaniem masy mięśniowej, budowanie masy mięśniowej trwa, no jest ogólnie to długoterminowy, długi proces. Tak samo tutaj właśnie jak już sobie te hormony obniżyć, to potem odbudowanie tych hormonów będzie trwało też ekstremalnie duży okres czasu, a są te hormony no ekstremalnie ważne, to tak naprawdę mam tutaj na myśli hormony płciowe, one są ekstremalnie ważne, bo tak naprawdę one odpowiadają za to, że chce nam się żyć, że mamy siłę, że mamy energię, dlatego pod tym kątem przestrzegam, bo no możesz skończyć tak, że po prostu nawet możesz wpłynąć sobie negatywnie na zdrowie. I tutaj hormonem jeszcze jednym bardzo ważnym, który bardzo może ucierpieć podczas takiego podejścia, jest tarczyca. Tarczyca jest to hormon, który odpowiada tak naprawdę bezpośrednio za nasz metabolizm i tutaj działa to na takiej zasadzie, że po prostu twój organizm czuje, że jest bardzo mała ilość kalorii, dlatego on będzie powodował, żeby twoje wszystkie funkcje życiowe jak najbardziej spowolniły, czyli że będziesz dużo powolniejszy w ciągu dnia, ciągle będzie ci się chciało spać, nie będziesz miał na nic siły, obniży ci się temperatura twojego ciała i te wszystkie rzeczy zrobi dlatego, żeby po prostu przetrwać na bardzo małej ilości kalorii. Dlatego no może być to po jakimś czasie duży problem, że też właśnie drastycznie wpłynie to negatywnie ogólnie na inne aspekty twojego życia. Będziesz szedł do pracy, nie będziesz miał siły, będziesz ciągle rozkojarzony, będziesz głodny do tego cały czas. No dlatego no pytanie, czy jest to tutaj warte, taka głodówka, podążanie taką dietą niskokaloryczną, no moim zdaniem nie. I tutaj tak samo będzie problem w drugą stronę, że tak naprawdę tutaj przy takiej diecie, jak będziesz to robił zbyt długo, możesz się nabawić nawet niedoczynności tarczycy, dlatego tutaj później, żeby odbudować wszystkie te hormony, to może nawet będziesz musiał brać jakieś leki. No jest to słabe, jest to bardzo słabe. No i tutaj ostatnim takim problemem jest to, że prawdopodobieństwo tego, że zaliczysz efekt jojo, jest ekstremalnie wysokie. Myślę, że już sam doszedłeś do wniosku, czemu ten efekt jojo właśnie występuje, biorąc pod uwagę te wszystkie rzeczy, że będziesz miał ekstremalnie wolny metabolizm z tego powodu, że stracisz dużą ilość masy mięśniowej, plus tarczyca ci się spowolni. Psychicznie będzie ci ciężko podążać taką dietą, Hormonalnie też z każdej strony twój organizm będzie wysyłał do ciebie sygnały, żebyś w końcu coś zjadł. Prędzej czy później siła woli tylko może zadziałać do pewnego momentu, ale jak cały czas jesteś zamulony, nie masz siły na nic, jesteś wręcz może nawet taki agresywny, ciągle chodzisz głodny, z każdej strony wszystko ci mówi, żebyś coś zjadł, no to prędzej czy później będziesz miał słabszy dzień i gwarantuję ci, zaczniesz jeść znowu i tutaj może być znowu właśnie ten efekt, że zaczniesz jeść dużą ilość kalorii. No dlatego tutaj może być tak, że możesz już nie zatrzymać tego i będziesz jadł do momentu, w którym sobie te hormony nie wyrównasz, a to może być dosłownie czasami 2-3 miesiące. No i tutaj efekt jojo po prostu jest wręcz, no można powiedzieć, gwarancją, dlatego tutaj nie polecam i wręcz przestrzegam. No i tutaj jeszcze jest taki minus, że tak naprawdę w tym efekcie jojo będziesz miał dużo mniejszą ilość masy mięśniowej, czyli że twoja sylwetka będzie wyglądała gorzej niż w ogóle jak zaczynałeś, bo będziesz miał procentowo dużo większą ilość tkanki tłuszczowej. Nie dość, że prawdopodobnie waga ci wróci do tego, co była, to jeszcze będziesz dosłownie gorzej wyglądał. Hormony prawdopodobnie też nie wrócą ci do takiej sytuacji w tak krótkim czasie, jak miałeś wcześniej, no bo ja właśnie tak zaliczyłem i u mnie to wyglądało tak, że ja po 3 miesiącach, no już mi waga wróciła dosłownie do tego momentu, w którym byłem wcześniej, a jak mam być szczery, i tak cały czas gdzieś tam w głębi czułem, że jakbym mógł, to cały czas jadłbym więcej, czyli że te hormony dosłownie jeszcze mi się nie polepszyły, nie wróciły do normy, no dlatego pod tym kątem no trzeba uważać po prostu. I też z drugiej strony, po co w ogóle podejmować się takiej diety głodówkowej, skoro można do tego podejść normalnie, ze zdrowym rozsądkiem, dać sobie taki minimalny deficyt, czyli 500-1000 kalorii dziennie, czyli że tutaj będziesz jadł wtedy 2000 albo nawet 2400 kalorii, w zależności jakie masz spalanie i tak będziesz gubił od pół kilograma do kilograma na tydzień i w tym przypadku będziesz miał pewność, że w głównej mierze jest to tkanka tłuszczowa, dlatego po co podejmować jakichś takich diet głodówkowych, jak można do tego podejść bardzo, bardzo niskim kosztem, bez poświęcenia, jedząc te rzeczy, które jadłeś na co dzień, tylko byś kontrolował porcje, proporcje i gwarantuję Ci, to wystarczy. Dlatego tutaj też musisz wziąć pod uwagę, wiesz, ryzyko do nagrody. I musisz sobie to sam przekalkulować, ale mówię, ja tutaj raczej na pewno bym nie szedł właśnie w tego typu skrajności. I zwłaszcza, że tutaj tak naprawdę widać czarno na białym, że tu jeśli chodzi o takie diety głodówkowe są same minusy, a jeśli chodzi o takie zdrowe, normalne podejście, to jakbyś sobie dał taki 500 do 1000 kalorii deficytu dziennie, to będzie to taki deficyt, że będziesz gubił od pół kilograma do kilograma na tydzień. W 95% będzie to tkanka tłuszczowa, jak wszystkie inne rzeczy będziesz robił dobrze, plus ryzyko, że zaliczysz tutaj efekt jojo będzie ekstremalnie niskie. No i tutaj koszty tego wszystkiego też będą ekstremalnie niskie, bo wytworzyć taki deficyt 500 do 1000 stosunkowo łatwo, jak sobie to wszystko dobrze też zaplanujesz, to w ogóle nawet nie powinieneś być głodny. No dlatego po prostu polecam takie podejście i tutaj musisz pamiętać o tym w ten sposób, że czemu w ogóle ludzie podążają takimi dietami? W 95% przypadków to jest to, że po prostu ludzie oczekują szybkich efektów, A niestety tutaj, tak jak widać czarno na białym, że organizmu się nie oszuka, natury się nie oszuka. To, że Ty teraz ważysz na przykład 100 kg, czyli masz na przykład nadwagi 20 kg, nie doprowadziłeś się do tego stanu w miesiąc czasu. Tak samo w drugą stronę tutaj też teraz redukcji będziesz musiał podejść do tego w sposób jak do maratonu, nie do sprintu, bo jeśli tak nie zrobisz, no to prawdopodobieństwo tego, że Ci się nie uda, jest ekstremalnie wysokie, dlatego po prostu nie polecam. Jeśli chciałbyś rozpocząć ze mną współpracę z gwarancją efektów, zobacz do mojego opisu, jest tam link, gdzie możesz umówić ze mną bezpłatną konsultację. Na dzisiaj to było na tyle. Dzięki, że oglądałeś i pozdrawiam.